Gdybyś przekroczył horyzont zdarzeń czarnej dziury, dla zewnętrznego obserwatora zatrzymałbyś się w czasie i zniknął. Ale dla ciebie czas płynąłby normalnie, podczas gdy spadałbyś w kierunku najbardziej ekstremalnego miejsca we wszechświecie. To, co zobaczyłbyś, przeczy wszelkiej logice. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość wszechświata migotałyby przed twoimi oczami w przyspieszonym tempie. A potem, w ułamku sekundy, zostałbyś rozciągnięty jak makaron i zmiażdżony do punktu o nieskończonej gęstości. Czarne dziury to nie tylko kosmiczne odkurzacze. To miejsca, gdzie załamują się prawa fizyki, czas miesza się z przestrzenią, a rzeczywistość staje się bardziej dziwaczna niż najśmielsza fantastyka. Czarna dziura powstaje, gdy masywna gwiazda, co najmniej dwadzieścia pięć razy cięższa od Słońca, kończy swoje życie w spektakularnej eksplozji supernowej. Gdy paliwo jądrowe się wyczerpie, gwiazda nie może już przeciwstawić się własnej grawitacji. Zapada się w sobie z niewiarygodną siłą, ściskając materię do punktu o nieskończonej gęstości zwanego osobliwością. Wokół tej osobliwości tworzy się region, z którego nic nie może uciec, nawet światło. Horyzont zdarzeń to niewidzialna granica wokół czarnej dziury, punkt bez powrotu. Nazwa jest bardzo trafna, bo to dosłownie horyzont dla zdarzeń. Nic, co przekroczy tę granicę, nie może wrócić, żeby opowiedzieć, co się stało. To nie jest fizyczna bariera, którą można dotknąć. To miejsce w przestrzeni, gdzie prędkość ucieczki przekracza prędkość światła. Ponieważ nic nie może poruszać się szybciej niż światło, nic nie może uciec. Wielkość horyzontu zdarzeń zależy od masy czarnej dziury. Dla czarnej dziury o masie Słońca horyzont miałby promień około trzech kilometrów. Supermasywna czarna dziura w centrum naszej galaktyki, Sagittarius A gwiazdka, ma horyzont o promieniu dwunastu milionów kilometrów. To mniej więcej siedemnaście razy większe od Słońca. Im większa masa, tym większy horyzont i tym mniejsza grawitacja na jego powierzchni, co brzmi paradoksalnie, ale jest prawdą. Zbliżając się do czarnej dziury, najpierw doświadczyłbyś efektu soczewkowania grawitacyjnego. Potężna grawitacja zakrzywia przestrzeń tak mocno, że światło z gwiazd za czarną dziurą ogina się wokół niej. Zobaczyłbyś zniekształcony, ale spektakularny widok kosmosu. Gwiazdy wyglądałyby jak rozciągnięte łuki świetlne. Sam horyzont wyglądałby jak idealnie czarna kula otoczona pierścieniem jasnego światła, dokładnie tak jak na pierwszym zdjęciu czarnej dziury z dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Przekraczając horyzont zdarzeń dużej czarnej dziury, początkowo nie poczułbyś nic szczególnego. To miejsce w przestrzeni jak każde inne, tyle że już nie ma odwrotu. Ale tu zaczyna się prawdziwa magia relatywistyczna. Z twojej perspektywy czas płynie normalnie, ale dla kogoś obserwującego z zewnątrz twój czas dramatycznie zwalnia. Im bliżej horyzontu, tym większa dylatacja czasu. Tuż przy horyzoncie, dla zewnętrznego obserwatora praktycznie się zatrzymujesz. To prowadzi do fascynującego paradoksu. Osoba na zewnątrz nigdy nie zobaczy, jak przekraczasz horyzont. Będzie widzieć, jak zbliżasz się coraz wolniej. Twoje światło staje się coraz bardziej czerwone przez przesunięcie grawitacyjne, aż w końcu znikniesz, zbyt słaby, by cię dostrzec. Ale dla ciebie to wszystko dzieje się w normalnym tempie. Przekraczasz horyzont i lecisz dalej. Za horyzontem przestrzeń i czas zamieniają się rolami w pewnym sensie. W normalnej przestrzeni możesz się poruszać w różnych kierunkach, ale czas płynie tylko do przodu. W czarnej dziurze to odwrotnie. Możesz próbować lecieć w różnych kierunkach, ale wszystkie prowadzą do osobliwości. Twoja przyszłość jest zdeterminowana, spadniesz do centrum, tak jak na zewnątrz twoja przeszłość jest niezmienna. Spadając w kierunku centrum, doświadczyłbyś efektu nazywanego spaghettyfikacją. Grawitacja przy twoich stopach byłaby znacznie silniejsza niż przy głowie. Ta różnica sił rozciągałaby cię w pionie i ściskała w poziomie. W małej czarnej dziurze stałoby się to jeszcze przed przekroczeniem horyzontu. W supermasywnej mógłbyś przeżyć aż do zbliżenia się do osobliwości. Ostatecznie zostałbyś rozciągnięty w długi, cienki strumień materii. Tuż przed dotarciem do osobliwości zobaczyłbyś coś nieprawdopodobnego. Przez efekty relatywistyczne i grawitacyjne przesunięcie ku fioletowi, światło z zewnętrznego wszechświata byłoby tak przyspieszone, że zobaczyłbyś przyszłość wszechświata rozgrywającą się w przyspieszonym tempie. Miliardy lat przemknęłyby w sekundach. To ostatni widok przed spotkaniem z osobliwością. Osobliwość to największa zagadka. Według ogólnej teorii względności to punkt o nieskończonej gęstości i zerowej objętości, gdzie przestają działać znane nam prawa fizyki. Ale fizycy wierzą, że to tylko ograniczenie naszej teorii. Prawdopodobnie mechanika kwantowa jakoś modyfikuje to, co się dzieje w centrum, ale nie mamy jeszcze teorii grawitacji kwantowej, która by to wyjaśniła. Niektórzy teoretycy spekulują o innych możliwościach. Roger Penrose zaproponował hipotezę kosmicznej cenzury, że natura zawsze ukrywa osobliwości za horyzontami zdarzeń. Inni mówią o tunelach czasoprzestrzennych prowadzących do innych części wszechświata lub białych dziurach wypluwających materię.
Stephen Hawking pokazał, że czarne dziury powoli parują przez promieniowanie kwantowe, co prowadzi do paradoksu informacji, jednej z największych zagadek współczesnej fizyki. Czarne dziury pokazują nam granice naszego rozumienia rzeczywistości. To laboratoria ekstremalne, gdzie grawitacja jest tak silna, że zakrzywia sam czas. To miejsca, gdzie makroskopowy świat względności spotyka się z mikroskopowym światem mechaniki kwantowej. Ich zrozumienie może być kluczem do teorii wszystkiego, która połączy wszystkie siły natury. Jeśli fascynuje Cię to, co kryje się w najciemniejszych zakątkach kosmosu, subskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. Udostępnij ten film znajomym, którzy też zastanawiają się, co znajduje się za kosmicznym punktem bez powrotu. A pamiętaj, każda galaktyka ma w centrum supermasywną czarną dziurę, więc w pewnym sensie wszystko, co widzimy, krąży wokół największej tajemnicy wszechświata.